Dzisiaj ruszamy na najwyżej położone obserwatorium astronomiczne na górze Lubomir. Mamy czterdzieści minut. Tutaj jest jakiś zajazd. Podobno można coś zjeść. Może wracając... O! Parasoleczki i będzie piwo. No ale niestety będę autem jechał, a na dół będziemy schodzić piętnaście minut stąd. Lubomir zdobyty, ale że to zrobiliśmy dość szybko, to postanowiliśmy, postanowiliśmy iść dalej. Pójdziemy na Trzy Kopy. Trzy Kopy to jest piętnaście minut stąd. Z Lubomira na Trzy Kopce prowadzi bardzo lajtowa droga. Na razie cały czas poziomo. Małe hopki. Taki pikuś. A Trzy Kopce są właśnie tu.
Mieliśmy dość. A poszliśmy sobie aż tam na tą łysinkę.
Na tym niewidocznym napisie. Mieliśmy iść tylko na Trzy Kopy, ale podjęliśmy decyzję, że idziemy na Łysinę. Trzy Kopy okazały się za blisko. Do Łysiny mamy jeszcze jakieś czterysta metrów. Zrealizowaliśmy nasz plan na dzień dzisiejszy. Chwilę odpoczniemy i będziemy wracać ponownie przez Lubomir,
Trzy kopce.
Trzy Kopce i do auta.